Cześć, witajcie po dosyć długiej przerwie. Dzisiaj na łódce. Zima się skończyła, wiem, że trochę czasu minęło od ostatniego filmu, ale akurat w tym roku tak się poskładało, że muszę wam się przyznać, ostatni raz byłem na rybach koniec stycznia. Dlatego teraz widzicie film z łódki. No, przyjechałem na zaproszenie tutaj Krzyśka do niego na łódkę. Jest jeszcze Adam tutaj z nami.
Cześć, witam wszystkich. Po bardzo długiej przerwie.
I tutaj Krzysiek.
Guten Morgen.
Postanowiliśmy połowić dzisiaj wallaye, white bassy. No i tutaj Krzysiek mówi, że fajna miejscówka na crappie. Zobaczymy. Trzech na łódce jest, to na pewno coś się wydarzy. Ja już wyciągam wędkę, no i zaraz zobaczymy, co tutaj siedzi w tej wodzie. No i Krzysiek zaszalał z pierwszą, z drugą rybą, bo Adam miał sandacza. A tutaj proszę bardzo, właśnie jak już widzieliście wcześniej na moich filmach, to jest ryba, która fajnie gryzie na początku sezonu.
No, teraz ma ten, a teraz ma tarło.
Tarło, nie? <laughs> Ta ryba chodzi dookoła, widzicie? Krzysiek specjalnie nie chce wyciągnąć, żeby pokazać, widzicie jak? Naprawdę bardzo fajnie te ryby się łowi.
Nie, o.
Ole kaban.
No kurczę.
Czyli co, Krzysiek? Na masełku będzie, co?
Będzie na masełku.
Będzie.
W piekarniku na masełku.
Będzie, a jak? Tak, taka ryba wiosenna. Widzicie, czyli coś się dzieje.
Dzisiaj na mięso, dzisiaj na mięso, dzisiaj na mięso.
Ja na razie urwałem, wiążę. Spróbuję też coś złowić. O!
Ryba, ryba, ryba. <laughs> Coś małego. Pod samą łódką.
Całe życie tylko małe rzeczy i małe.
No niestety ktoś musi mieć pod górkę. No ale coś się dzieje.
Jest i sandacz, nie?
Drugi.
O, ryba wyjazdu. Ktoś ma zestaw sandaczowy zrobiony.
O proszę bardzo. No Adam, muszę ci pogratulować, że...
Mam nadzieję, że to nie zwiastuje takiego sezonu. Pierwsza ryba w tym sezonie. Początek jest. Ale wydaje mi się, że jeszcze nie te wyczucie. Jednak czym więcej się łowi, tym lepiej się czuje.
Czyli stare polskie powiedzenie się powtarza, sprawdza, że mięsień nieużywany wieczczeje, tak?
Zanika.
Zanika.
<laughs> To miała być ryba. I to jeszcze white bass, mówiłeś.
No miała być ryba. No bo ci pociągnęło dwa razy.
Lekko pociągła?
Pociągło, o. I bez rybki, bandyty.
Dzisiaj pewnie będzie okres karmienia, coś czuję, zmiana pogody. Wczoraj, kurde, cieplutko, bez wiaterku, dzisiaj gwizda nieprzyjemnie. Buja przede wszystkim.
To właśnie taką pogodę lubią sandacze. A już myślałem, że co to jest?
No nie wiem.
Szczupak? Szczupak będzie. Weź Adam ten.
Nie wiem, co to jest.
Nagrywaj, ja podbiorę.
To jest duży white bass chyba.
Nagrywaj, ja podbiorę.
Ale jak przypier...
Nie, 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 to jest coś większego.
To ketchup pewnie.
Keciu. Wydaje, że będzie coś... Ty.
Maski. A myślałem, że tuńczyk.
O, szef. No,
Bo go przestraszyłeś. Weź w swoją ciąg. Dlatego nie było ryb, patrz.
ładny, czekaj.
Od główki musimy, od główki.
Tak.
No teraz już został ten.
Luftu. No i zobaczcie, coś się trafiło fajnego, amerykańskiego.
No. Ty, ale teraz już jest, już je można łowić już teraz. Bo to jest od maja można.
Od maja, tak. Ale brak tego.
Myślałem, że powiedzieć, że można brać.
Centymetrów.
Tam były takie szczypce.
Są dalej.
Masz.
Operacja na otwartym sercu.
Ostrobasen, skalpel.
No, nie, trzeba obciąć, wiesz?
Masz.
Wciągnął. Wciągnął, trzeba mu obciąć, niech sobie płynie. Maskarz taki fajny, nie?
No, a weź go tak boczkiem, boczkiem. O.
A to mogę z liścia dostać.
No, ale trudno. <laughs> Trzeba się poświęcić czasami dla publiczności.
Boże.
No i super.
No i elegancko. Dlatego ryby nie ma tutaj, bo maska.
Tak, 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 bo przegonił je. Może teraz odpłynie i wreszcie my połowimy.
Dziękuję. Rapi chyba.
Kurczę, jak fajnie, że zaprosiliśmy do siebie na łódkę. Mogę cię ponagrywać przynajmniej, jak ryby łowisz.
Maski znowu, ty.
Nie, to już.
To ten biały maski.
Elegancki maskarz.
Ty, bo one wiedzą, że ty je dzisiaj na patelenkę. Masz tutaj. Na patelenkę bierzesz, na masełko.
Mówisz,
Kryzys, to współpracuję z tobą. Ale ty słabo był zapięty, nie? No fajny.
że patelnia będzie wieczorem? No i Adam z leniwca złowił leniwca. O, szybka akcja.
I nie będzie na masełku.
Szybka akcja była, rybka uciekła. Zobaczcie, jaka pogoda. Znaczy, pogoda jest zawsze, ale troszeczkę kropi. Chmury szybko się przemieszczają. Ale jest okej. O, Adaś, ma coś? Masz coś?
Zaczep.
No.
A sam jeszcze mówiłem, żeby podbierak używać, nie?
Tak. Adam siedzi na froncie, dzisiaj robi za nawigatora, gdzie zaczepy są.
Żeby brać podbierak.
Już szósty haczyk zmienia.
Teraz jak już złowiłem rybę, to mogę wam pokazać coś. Jak przyjechaliśmy, widzieliście, Krzysiek łowił, mi nie wychodziło. Używałem ten ciężarek, który szedł prosto pod niej, jak widzicie tutaj jest trójnik. Z jednej strony była główna linia podpięta, z drugiej strony był lider podpięty z haczykiem i nie mogłem nic złowić. Pomyślałem, że jeżeli Krzyśkowi to działa, przewiążę ja. Zobaczcie, zrobiłem, chyba widać, powinno być widać. Zrobiłem trójnik, do tego tam jest jakieś stopę od dna ciężarek i widzicie, tutaj jest lider taki trzystopowy i haczyk. I powiem wam, że już kilka fajnych ryb siadło, dlatego jeżeli coś się nie dzieje, jesteście na rybach, a nie dzieje się nic, kombinujcie, zmieniajcie, nigdy nie wiadomo, w jaki sposób ta ryba chce zagryźć, w jaki sposób chce mieć podaną przynętę danego dnia. To, że działało to innym razem, nie znaczy, że tego dnia będzie działać. Nie ma złotego środka na rybach, zawsze trzeba kombinować. A u nas widzicie, jak trzech jesteśmy na łódce, każdy w inny sposób łowi, w końcu znajdzie się metodę, żeby ta ryba gryzła i widzicie, dosyć, dosyć, dosyć fajne te ryby są. Weź to poczuj.
Masz rybkę?
Tak, white bass.
White bass? U, ładny. A mówił, weź podbierak.
Weź podbierak, nie? Na windę.
No, dobrze, one są i ich nie ma.
Pierwszy w tym roku.
Na masełku. Pokażę, żeby nie było, że ryba przyjaciel.
To co jest. Dbam o kolegów. Krzysiek nie poinformował, że inny gatunek ryby
Ale tylko... O, patrz.
krapi. Ale one fajne są, takie kolorowe.
Ale malutka. Malutka, malutka. Widzisz, jaka ładna?
No, ładna, no.
Fajna. Dobra. Niech se płynie.
Ty, czyli co? Sandacze, white bassy, maski, teraz krapi.
Wczoraj były ładne krapi, większe.
Wczoraj były ładne, ale może będą się.
No wczoraj Krzysiek robił tu pre-fishing, bo już jak zaprosił na łódkę nas, to mówi, że przydałoby się, żeby coś połowić.
No.
Ale dzień dniowi nierówny. Jak widzicie, wszystko na żywą przynętę. Czerwony haczyk. Krzysiek najwięcej łowi, może to być związane z czerwonym haczykiem, więc próbujcie. Podbieraka, Krzysiek?
Nie. Malutki. Tak niepozornie wziął. Patrz, sztywniak.
Ty masz jeszcze dłuższy lider niż ja, nie?
Tak.
To ale to robi robotę, nie? Bo to w tym...
On tak fajnie pracuje pod wodą, no.
Tak, no.
Robi robotę.
Właśnie mówię, jak coś się nie dzieje, to trzeba wszystko kombinować, zmieniać.
Taki, no. Taki strzałka taka.
Słuchaj, tylko takie tu zostały, no niestety.
No tak.
Od 15 do 25 można brać.
Wszystkie wyżarty. Nie, so. Od ilu?
Od 15 do 25 można wziąć. Albo jeszcze jeden powyżej 28 tutaj, nie?
Od 15 do 25. Ja tak zrozumiałem. Od 12 do 25.
O! Nie, do 25 sztuk, 5, tak, tak.
Można wziąć do domu. 5 ryb.
Na jednego, nie?
Tak, tak.
Na dzień.
Tak. A że my już trzeci tydzień, to mamy cały kuler. <laughs>
Tak. Zamrażarki pomrożone, nie? Ale wiesz o tym, że nie możesz mieć w domu też nie wiadomo ile. To nie jest tak, że nałowisz ryb, że ty byłeś przez 2 miesiące, ty możesz mieć w domu ileś tam, nie wiem czy nie 2 limity tylko w zamrażarce.
Dwie zamrażarki.
Nie, nigdy się nie interesowałem, bo wiesz, ja nie brałem tak, ale słyszałem, że chyba, jeżeli ktoś wie, się orientuje tutaj stąd, to piszcie w komentarzu, czy to jest prawda, że tylko można mieć w domu ileś tam limitów, nie wiem, czy 2 albo 3 limity.
Nie mam pojęcia.
No sorry, że tak na ciebie na tego nie, bez podtekstu.
Tak. Bez podtekstu. Ja wiem, że ładny jestem, ale mnie nagrywa. No i człowiek zadumany.
Adam na YouTube sprawdza, jak się ryby łowi.
Tak, żebyście wiedzieli.
No to obejrzyj tam mój filmik jakiś, to zobaczysz.
No właśnie, właśnie szukam tego najlepszego.
<laughs> Wszystkie są najlepsze.
Ryba ci bierze, ryba ci bierze. Pociągnęło ci dwa razy.
No.
O.
Tak mi ją.
No właśnie.
Masz, Adam.
Albo moje wciągnęło swoje.
Żeście się zaczepili, panowie.
Druga, tutaj. Sorry. W oko dostałeś?
Nie, jest okej. To twoja pociągnęła tylko moją, wiesz? Ale ładny. Ty, sheephead.
Sheephead. Sheephead fajny. Fajny kolorek ma. Zaraz go pokażemy.
Ty, niektórzy mówią, że to jest... Czekaj. White bass to jest... To jest white bass, a to, że to jest silver bass.
O, mówię, że niedobra ryba. Nieprawda, jak się go zmieli dwa razy, doda się bułki i dobrze przyprawi, to jest dobry. A tam tak mówił.
No, płyń, chłopie. Płyń. Ładna ryba, ładne kolory ma tutaj na grzbiecie, no.
No, fajne, fajne, no. Tylko że ona jak czasami zagryzie, na robaka najczęściej się łowi tą rybę, ale jak zagryzie, to trzeba szukać haczyka przy ogonie.
Tak. No, to prawda.
Ty, ale szedł jak wyścigowa sztuka. A się spiął w sobie przy wyciąganiu z wody. Teraz zobaczymy, czy będzie od pierwszego. Ile łódka stała, Krzysiek?
Stała chwila.
Ile? Bo ty pływałeś wczoraj tylko na trollingowym tutaj kawałek, nie?
Nie. Tak.
No to zobaczymy.
No od pierwszego.
No od pierwszego, no. Powiem ci, że
Że marzysz o takim silniku, nie?
normalnie... Ale powiem wam, że poprosiłem Krzyśka, żeby popłynąć pod tamę, żebym chociaż mógł listę
Tak.
Podnieś go?
podpisać.
Tak.
Więc płyniemy w drugie miejsce. Zostańcie, zobaczycie, co się tam wydarzy. Jeżeli do tej pory wam się podobało to, co widzieliście, dajcie łapkę do góry. No i tam jakbyście wiedzieli na temat tych ryb, ile można trzymać w zamrażarce, ile limitów, to napiszcie w komentarzu, dobra? Bo mnie to interesuje. Myślę, że parę osób też by się znalazło, które by chciały wiedzieć. Nie to, że chcę trzymać, ale wiedzieć zawsze fajnie. Popatrzcie, ile łódek pod tamą. Ciekawi mnie, co tam w rogu im się dzieje. Nie wiem, czy to dobrze widać.
Jest to tam krapi mogło być.
Właśnie tak myślałem, że tam mogły być krapi.
Krapi poluje.
Jest tama. Pierwszy raz w tym roku na moim kanale. Co mogę obiecać, że nie ostatni. Wiem, że wam brakowało tego miejsca, mi także. Dlatego dla wszystkich stęsknionych i nie tylko, proszę bardzo.
Jak się żaba tu zakręciło. A, łajpy.
Co tu, ale ty, ale coś dużego, co?
Nie, olej.
Wolej, ale zobacz, jaki ładny, ty. Taki amerykański. Ten niestety na patalankę, Krzysiek, to nie.
Nie, nie, nie.
Dobra, to ja biorę, będę w łapę, bo tama czeka, wzywa z daleka, nie?
No?
No, fajny. O, okej, no to nagram jeszcze Adama, żeby było równouprawnienie.
Żeby nie było.
Co ty tu masz? O, też wolaik.
Niestety, Krzysztofie, nie będzie patelenki.
Adam się cieszy, bo ma rybę.
Ty, ale zostawiłem, wiesz, no bo was nagrywałem. O, panie.
O, to duży okoń.
Panie, no. Panie.
To jest Sledzik. Sledzik.
Ale zobacz, jak to jest. Jak się złowi już kilka ryb, to ale jakby to miała być jedna, to by była największa.
Jop.
Dlatego nie ma co narzekać. Ryby są ryby, zawsze, obojętnie, czy duża, czy mała. Przyjemność pobycia na łódce, na rybach, nawet z brzegu. Fajnie.
Nie.
Śmieliście się ze mnie. Pod tamę, pod tamę. Proszę, co rzut to ryba.
No.
Tutaj szkoda, że nie nagrywałem. Adam mówi mała ryba, myślę, nie będę nagrywał. A aż wyskoczyła, maski za nią poszedł. Wyskoczyła z wody, nie?
Dokładnie.
Ale pięknie wyskoczył, no.
Wystraszyłeś się, Adam?
No nie powiem, ci się nie podniosło, kurde. Zwijasz małą rybkę, a tu nareszcie jebudu coś większego.
A i tak wysokie ciśnienie to jeszcze podniosło.
<laughs> Tak.
Akurat skończyłem live'a, jak mogliście zobaczyć, a tutaj Krzysiek kolejna ryba.
Śledzik. Nie ma co.
No, to co, jeszcze chwila i co?
Trzeba się pomodlić trochę. Jeszcze rzuca i spróbujemy tam.
Tak, spróbujemy tam, nie? Co to było? Człowiek, może dostał, może. O.
O, tylko kurent straszny jest i dlatego się wydawało, że ciężki. Czy duży, o.
Ty no, ale nie jest już taki mały, wiesz.
No.
No i Adam mówi, że ma rybę na koniec dzisiejszego odcinka.
Jest.
Ty, white bass. Ale wiesz co, ciebie jakbym słuchał z tymi mały, duży, to przecież to nie jest mała ryba.
No wiem o tym. Czasami się można pomylić. Krzysiu, na masełko, nie? Okej.
Ok, czyli jak widzicie, na masełko kolejna ryba. No i tak właśnie kończymy dzisiejszy film. Fajnie, że zawitaliście. Jak wam się podobało to, co zobaczyliście, dajcie łapkę do góry, napiszcie komentarz, jak u was idzie. A jak ktoś nie ma jeszcze subskrypcji, zachęcam, bo na pewno będzie się działo w tym sezonie coś. Nie przegapicie żadnego filmu, mając subskrypcję. A filmy trafiają się wtedy, kiedy jestem na rybach, dlatego tym bardziej zachęcam. No i co? Do zobaczenia na następnym filmie. Cześć ode mnie.
Cześć ode mnie.
I cześć ode mnie.